Nie ma browara, ej, to jest co pije! Ja będę tu! Już, już, ja się podpila. Gadaj, <noise> nie gadaj. Nie, <noise> ja nie mówię bardziej. Już, to to jest taki link, wszystko się przedłużyło. Ja nie mówię. Ale nie gadaj. Bo ty jesteś taki bardziej obcykany, kurna, w tej... we Włoskim, co nie? Ale to jest No. Ale... A, a to później pójdę. A, zaraz się zatrzymi po nią. Bo nam masz coś dla ciebie jeszcze. Ma coś przynieść. Aśka. Może ci coś jej mówię, żeby ten... przyniosła jej, co... MP3-kę czy coś tego rodzaju żeś mówił. No. No nie tak. powiem, jak to No Jak ja 101. No. Niech ktoś wykręci. Nie Musi. O, no. zjedz u Jania. Przyjedz zanim Co? Ty, Aśka, co ty tam robisz? A no. no się... Ubieraj, że się i chodź tu, bo teraz czeka. Bo on chce tą MP3. No, wow, no to ruszaj dusko. Nie, no, nie, <sum _> po <nie>, to nie. Ej, Jak nie wiesz? Coś nie wie? chcesz mnie O nie, ona tu przyjdzie zło,? Nie, <sum _> bez pan nie <ślam _> Ale przyjdzie z domami <ślam> <się> Czekaj już zostawiła dawno. <ślam> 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 o kurwa Zostawiam tam telefon? Ja mam Ja się nie myślę. No nie dobra. A, a jednak raz miała rację. Nie mieszać. No, co to miesza kurwa? Heileken. Nie, Pivor. Ale... Tubo, czy jak coś tam? Jakie to się nazywa? Tubo? No. No, tubo, limonę i coś tam. Ja opieł to. Jak... Telefilm na nie. Zazwyczaj taka co? Nie. No to pora zawsze. No, zdarzy mi to, to człowieku musiałbyś mnie za <grym zzałonim> To poczynamy by głowę przy ktorej animacji. Jak ktoś by się znalazł. Tak, jak do się A, Maja mogłaby być, albo Aśka. O kurwa. O nie. No, no. o, no, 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 no. o nie, nie bo nie, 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 nie. <grym zzałonim>